Pielęgniarki znajdują się wśród najbardziej deficytowych zawodów w Polsce. W końcu pojawiła się spora szansa, że tego zawodu będzie się można uczyć w naszym mieście i to na uczelni wyższej.
Jest szansa na to, że ten kierunek powstanie. Obecnie procedowa- są wdrożone procedury, które mają dać zielone światło tutaj szkole, w społecznej szkole z, z Łodzi na realizację i możliwość otwarcia w Kołobrzegu kierunku pielęgniarstwa. Oczywiście potrzeba troszeczkę czasu, aby te wszystkie procedury administracyjno, w zasadzie ustawowe szkoła przeszła. My jako powiat jesteśmy absolutnie, absolutnie za tym, żeby ta szkoła jak najszybciej powstała.
Starostwo jest gotowe podpisać umowę na temat współpracy w kontekście udostępnienia pomieszczeń na ulicy Grottgera, czyli w budynku, gdzie znajduje się zespół szkół policealnych.
Ale również możemy być tym wspólnym mianownikiem, jeżeli chodzi o rozmowę z panią prezydent, czy naszym kołobrzeskim szpitalem, panią dyrektor, która również na spotkaniach Rady Społecznej Szpitala, której mam, jestem, mam przyjemność być członkiem, wyrażała bardzo często to, co sformułował pan właśnie w pytaniu, że tych pielęgniarek, pielęgniarzy jest bardzo mało. Spora ilość w kołobrzeskim szpitalu osób już szykuje się do odejścia na, na emeryturę. Jest to bardzo duży problem. Tak to moim zdaniem powinno działać, jeżeli chodzi o tworzenie kierunków studiów wyższych i na przykład szkół średnich. Jest zapotrzebowanie na, na dany zawód, jest reakcja, realizujemy i, i robimy wszystko, aby ten kierunek powstał.
Jeżeli wszystko pójdzie zgodnie z planem, to już od stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku rozpocznie się rekrutacja na kierunek pielęgniarstwo.
Myślę, że na, naj, najważniejsze jest, żeby zacząć. Jeżeli, jeżeli będzie zielone światło i a, będzie przeprowadzona pozytywnie rekrutacja na, na przykład na trzydzieści sześćdziesiąt osób, to już jest bardzo fajna informacja, która da takie zielone światło a, dla innych osób, które na, zapewne będą obserwowały, jak ten kierunek się tutaj rozwija, jak wyglądają praktyki, bo to też jest bardzo ważne, żeby te praktyki były na wysokim poziomie, a zakładam na, na to, że nasz szpital jest bardzo szeroko rozwinięty, jeżeli chodzi na przykład o, o sprzęt, o dosprzętowienie, o wys- wysokość poziomu świadczonych usług, to na pewno jest szansa na to, że, że będziemy mieli tutaj kierunek, który będzie odpowiadał na, na zapotrzebowanie rynku.